Witajcie, z tej strony Bartix z kanału Strefa Strachu Bartixa. Dzisiaj opowiem wam o Ratafaku Plachcie, czyli postaci z programu dla dzieci. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, kim właściwie jest Ratafak. To wychudzona, wysoka i dosyć straszna marionetka. Pochodzi on z czechosłowackiej bajki dla dzieci Slniecko, co po polsku oznacza słoneczko. Program był nadawany około roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, gdzie Ratafak grał główną rolę. Autorem bohatera dzisiejszego odcinka jest Peter Cigan. Pan Plachta ma błękitne oczy i bardzo charakterystyczną żuchwę. Jest też bardzo wysoki, bo ma aż dwieście trzynaście centymetrów wzrostu. W dwa tysiące ósmym roku na kanale Jano Sebik pojawiły się dwa przerażające nagrania nakręcone na ulicach miasta. Uwaga, za chwilę pokażę ich fragmenty, ale dla niektórych osób mogą być one naprawdę niepokojące. Ostrzegam.
Všetko, čo máš, ukáž, svet nech kúka na tvoj brat. Pri spoločnosť každý skromnosť cení, pri divadlo.
Jak mogliście zobaczyć, filmy zawierają ponurą muzykę, co dodaje im mroku. Jednak do straszniejszego jeszcze przejdziemy. Jak powstały te dziwne nagrania? Po zakończeniu emisji programu Slniecko kukła Ratafaka została wyrzucona na śmietnik, a autor tych nagrań ją ukradł i nakręcił te dwa filmiki. W dwa tysiące siedemnastym roku na kanale G G pojawił się chyba najstraszniejszy filmik z Ratafakiem w roli głównej. Uwaga, bo te fragmenty będą jeszcze straszniejsze. I to by było chyba na tyle w temacie Ratafaka. Przyznam się wam, że myślałem, że będzie to trochę straszniejszy temat. Dajcie znać, czy znaliście wcześniej Ratafaka. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć.